Nasza restauracja to coś więcej niż wykwintne dania. Apasjonata. Nowe miejsce na kulinarnej mapie Śląska.
Rok nie był łatwy, dużo problemów. Na boisku nie wyglądało wszystko tak, jakbyśmy chcieli. Ale myślę, że dużo dobrego, dużo serca zostawili i z nowym rokiem z większą energią wejdą w to i będą cały czas wierzyć, że coś da się ugrać. Co myślicie, panowie?
Najpierw po rózgę, a później dopiero nagroda musi być jakaś, nie?
Tak, tak.
To się zgadza na pewno.
Po rózdze każdemu zawodnikowi, a potem coś z kapelusza możemy wyciągnąć.
Tak, bo niektórym tam trochę sufit spadł na głowę.
Tak, tak. Dla bramkarza mamy przygotowane kapsułki takie na porost wzrostu, żeby trochę urośli, mi się wydaje.
No, bo w tym roku trochę wcinek dostali. No.
To na pewno, na co mogą liczyć?
Tak.
No mogą liczyć, że przyjadą na coś bramkarze na testy.
Na razie ręczniki są, no ale to te frotę myślę, że się da radę tak dobrze wycisnąć i dadzą radę.
No ja jako Mikołaj ostatnio czytałem w internecie, <laughs> że też dobre chłopaki są mimo wszystko.
Dobre, dobre.
Starają się, trochę pasji w to mają, mało szczęścia mieli w tym roku.
Prezent już mieli chyba ci bramkarzyki, bo na siebie głosowali, bo tam chyba tam wygrał jeden najlepszego
Na piłkarza, tak, tak.
To sam głos oddawał na siebie.
piłkarza. Ulotki nosi,
Całe Katowice głosowały.
O ja cię. Ale że ten Rafał Strzelczyk ostatnio dobrze
ulotki nosi.
No
wyglądał.
To będzie pierwszy chyba.
tak, tak. I zaręczył się nawet.
Zaręczył się, to szatnia coś z tego dostanie, rozumiem.
To jest tak, tak.
No.
Grzeczny, grzeczny chłopak.
No, to się cieszę z tego.
Podobno jak się zaręczył, to pokazywał filmik z meczu z Gwarkiem, jak wybronił parę sytuacji i narzeczona się zgodziła.
A to on tak po Radzionkowie szeroko chodził?
Tak, tak.
To ten Strzelczyk, ja?
Z tej integracji też pokazywał?
<laughs> Ojej.
Ostatniej? <laughs> Co startowy?
Starty z różnych pozycji?
No ja no, to myślę, że należy im się jakieś prezenty.
No, Mikołaj wszystko widzi. <laughs>
Myślę, że rękawiczki takie robociarskie to do robot.
Tak.
Śnieg jest teraz troszeczkę, to tak, no nie, tak cieplejsze, niech się
Tak jest. Takie
Tak, tak, tak,
grzeją.
do łopaty takie.
tak.
Tak, niech trochę popracują nad sobą. Myślę, że dostaną prezenty od stycznia.
Szkoda Andrzeja, że te żebra dostał, nie?
Tak.
Buchcik Andrzej.
Andrzejowi Buchcikowi się przyda.
Pech taki miał,
Ale
Dobry prezent.
no.
fajnie, bo on sobie dużo odpocznie.
Tak.
On jest też zaraz po ślubie, nie? Także on tam prawa głosu nie ma.
No.
No, pantofelki.
Było widać przy tej linii tam na Rakowie, że...
Chyba że uciekł, wiesz, kontuzję, żeby troszeczkę z żonką pojechać,
A,
No.
może odpocząć trochę, wiesz.
myślisz? No tak, bo jechali w góry gdzieś, nie?
No, może coś tam stworzą.
Ale z jaką energią w styczniu wejdzie. Och!
Pewnie.
Ale ja myślę, że Mikołaj dla Wojtka Franiara by trochę prądu musiał dostarczyć.
Ja myślę, że też prawej nogi, nie?
I prawej nogi, nie?
Aha, bo jeszcze...
No bo raz do roku to i wiesz, i może kura pierdni, raz mu tam ten strzał wyszedł tylko i koniec po chłopie.
Tak, tak.
Ten na prawej, ten trzona dobrze chodzi.
Jeszcze no dobrze, tak. A to tak zakola ma takie, tak?
Tylko stary, nie?
No to,
Aha.
Stary dziadek już.
no bo od wiatru, wiatr szybko.
A jeszcze ten, czytałem w internecie też, <laughs> że temu jednemu, co przyszedł do nas transfer taki z zamiedzy,
A,
że z oponką przyjechał tutaj do nas.
Kamil Banaś.
O co chodziło z tą oponką?
No za Mikołajem ma robić, bo bębenek mu urósł trochę.
No, za Mikołajem, nie?
No ale to myślę, że jest.
Bębenek, no.
To też przez grudzień popracuje i w styczniu będziemy pozytywny
Tak, tak, tak.
No bo jak nie, to parę złotych do kasy wpadnie.
gościu. O, oczywiście, no.
O, Mikołaj się będzie cieszył, bo skorzysta.
Mikołaj się cieszy. Worek zapełni dla dzieci.
Ja myślę, że obronę możemy zamknąć, dostaną prezenty.
Tak, tak.
Myślę, że...
Starali się chłopaki na pewno, wiedzą co zrobili.
Od trenera dostaną płytę z przesuwaniem. Wszystko będzie ok.
Pomocnicy ja myślę, że w tym roku biegali dobrze, tylko trochę na środku pola wydeptane jest tak trochę, ale...
Tak. A najgorszy jest ten nerwowy taki na meczu, ten Dziewulski.
O.
Krzyczy po wszystkich, ryczy.
Dziewulski, tak, tak. Ja on dużo ślizgów robi. Ślizg za ślizgiem idzie, no.
Tak. Taki ambitny.
Ten mały, co przyjechał, ten.
Ten mały robi różnicę, no dobrze, uzupełnia tych starszych.
Ten z Włoch, Zola. Zola się nazywa.
Zola, Franco Zola.
On ma jakąś ksywę szczurek albo coś takiego.
Shrek!
<laughs>
<laughs> Ale to po rodzinie nic nie ginie. <laughs>
Powinni dostać pod choinkę.
Środkowi pomocnicy książki z jakąś kreatywną wizją.
I ja mam specjalny taki dla Patryka Cepka, jak wykończyć akcję.
Tego trochę brakło.
Taką książkę albo płytę z golami
No.
Jak o Patryku mówimy, to może żeby się nie obrażał.
skrzydłowych, to możemy dostarczyć. No nie, on nie lubi focha rzucić, nie?
Bo on też ma takie...
Nie.
Nie, no gdzie?
Focha? A co to znaczy focha rzucić?
Urodzony.
No nie wiem, no nie wiem.
To zapytam Patryka, może opowie mi
Muszę zapytać go.
Tylko mnie, tylko mnie opieprzacie na tym boisku.
troszkę o tym.
Innych nie ma?
Tak, ale...
A jeszcze tam jest ten Damian Sadowski.
Damian, no Damian.
Motor napędowy.
Motor, motor.
W tamtym sezonie
A, Maruda. <laughs>
Maruda.
72 asysty, a teraz ile? Od niego się trzeba wymagać.
Ale teraz ma lepszy etat na kopalni, na
A ja, bo on testy przeszł. Słyszał, że ja.
To...
No jeszcze jest ten przecież, no, Zajączek jeszcze jest, Zajączek jest.
No Zajączek pozytywny, bo Kica ciągnie tą prawą stronę, ciągnie.
Pozytywny. Młodziutki biegnie, tak, tak.
Dobrze.
Myślę, że taki chrzest im się jeszcze jeden przyda na nowy rok od razu i to nie będzie dobrze.
I wskoczę na dobre tory.
Ja.
Dokładnie.
To jest to.
O!
Nie ma ich wielu w tej szatni.
Robert Wojsyk i przepaść.
<laughs>
O. Dobrze, że Piotr Grodzki tam grał na ataku, jakby nie on, to by się bramki nie strzelili.
Nie.
<laughs> Czasem Robert Wojsek ratował, bo reszta to woli choinki sprzedawać.
A słyszałeś, panie Mikołaju, że Roki ma kontrakt do 2018 podpisać z Cidrami?
Tak, tak, już podpisał podobno i kupi ten teren pod stadion, będzie budował.
No. Tak?
O, to było od razu.
Dobra, weź to już, to ja mogę rzucić na luz.
No, będzie Dobra, spokojnie.
Będzie dobrze.
Z burmistrzem się dogadali.
Nie no, ale to pozytywnie chłopaki, dużo mieli sytuacji, nie wszystko wpadało, ale robili tą robotę z przodu. I Tadek, i Robert, i Piotrek. Do tego jeszcze jest młody Hermi, Andrzej Piecuch. Fajni, fajni ludzie, pozytywne chłopaki, fajnie chcą pracować, trzeba im dać szansę chyba.
Dali radę.
No, najważniejsze chyba Tadziowi, nie? Taką bardzo.
Tadziowi, tak, Tadziowi.
Wiesz, i przeżył i taką, wiesz.
Tadziu ma duży plus.
A jakie ten Tadek ma ksywy? Bo ja nie słyszałem tego, w internecie nie było.
Ojej, ale Tadziu, Mikołaj widział, że Tadziu ma duży plus, bo choinkami handluje teraz przed świętami.
A ja, to on jest nasz ziomek, ja?
Także to
Dorabia, dorabia.
prezes go musi pochwalić za to.
Tadziowi czapeczki i piłkę, no bo on indywidualnie trenuje, także to mu się pewnie przyda.
No.
I Orlik, żeby nazwać jego imieniem w Tarnowskich Górach jakiś jeden, nie?
Tak.
Bo tam jest częstym gościem.
Z oldboyami grali, szuka formy, no ale to nie tędy droga.
<laughs>
Aha.
Już coś nie może, z naszami nie może.
I Tadziu może załatwimy mu petycję, żeby mógł na woźniki na turniej jechać.
O, tak, tak, tam charytatywny jakiś czy coś.
O.
Lubi pomagać.
No.
Fajny chłopak.
No, bo może się w tłoku tam jest na tym orliku, bo obciera trochę, bo od innych.
<laughs> O to chodzi głównie, o to
No, otóż to właśnie.
No, ja myślę, że też się lubi rozciągać w tłoku, ale...
chodzi. <laughs> Nie, nie. A co im możemy dać w prezencie?
No Tadziowi na pewno piłkę, no nie? To żeby
Piłkę, nie?
To jest pewne.
miał przy nodze
Piłkę.
No.
cały czas chodził, no nie?
Robert Wojsek dostanie strzelbę, Piotrek
Strzelbę.
No.
Rocki karabin maszynowy, także...
Tak jest. To już jest arsenał przygotowany.
Trzeba wyciągnąć to.
Arsenał przygotowany.
Czyli ten styczeń się zapowiada obiecująco, panowie.
Mocno, mocno.
Obrońcy, bramkarze, pomocnicy, napastnicy, wszyscy z nowym
O.
Tak.
powerem wejdą.
To kto Mikołajowi został jeszcze?
No i od razu jest na ten jeszcze ten Rocki ma urodziny 11 stycznia, to
Ojej.
Ojej.
grubo, od razu.
No to, oj, to będą słodkości w szatni, oj, będą, będą.
O, to. No oj, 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 ciacho będzie.
Od początku nowy rok pójdzie grubo na liście.
<laughs> O, ciacho będzie fajne.
Ojej. To my, Mikołajowie, też musimy wpaść do szatni do chłopaków.
No trzeba, trzeba.
Pewnie jak zawsze na mandarynki jeździ na urodziny, nie?
Tak jest.
Mikołaj widział. Co byśmy mogli trenerom dać, jak wszystko mają już?
Tak.
Wszystko już jest zastawione na boisku, no nic innego nie ma nowego.
Grzybki rosły w tym roku,
No jakieś
<laughs>
grzybki rosły na tym treningu.
dwa składy do wypisania tylko podczas gier.
Dwa.
No nie, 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 to ta kartka chyba zginie, to trzeba ją napisać na tablicy takiej dużej,
O, nie, to nie.
Tak? Aha.
nowa tablica, nie?
Musimy nową tablicę kupić i rozpisać środową gierkę już.
A to co? Chodzi o gry? Chodzi o gry czy o co chodzi?
O gierki, tak, rozpisać już możemy.
Gierki, no nie? To ostatnio też chyba taktyczna była, no nie? To ostatnio.
Tak, taktyczna była.
Mikołaj widział i się zdziwi, że ostatni trening, a tu chłopaki
Tak, tak.
Wręcz się oburzył.
trenują. No ale...
Zacznijmy.
No, od tego Marka zacznę,
Wytrwałości. Od Marka.
No on grał kiedyś, ale to jest, on grał kiedyś w Ojcu Chrzestnym, to jest ten Al
żeby więcej tłustego robił.
To Al
Pacino.
Tak, tak, tak.
Pacino, Al Pacino.
I żeby więcej tłustego robił zawsze po tym, no
Z tego
No właśnie, on ostatnio
nie?
kiedyś przynosił, ale
o zawodników nie dba
Nic, no,
ostatnio nie dbał w
ostatnio w ogóle.
nic, nic nie robi, nic, no.
ogóle, nic.
Zabiegany, na targu gdzieś jest.
Tak, tak, no stop coś.
Jeździ tym autem.
Nawet już Dębol się pytał, czy może go wymasować, to nie miał czasu.
Tak,
No.
Co to się dzieje?
to ja to wiesz, to tam jest, no, to tam, tak.
Ale Bardzo w porządku.
No.
Człowiek
Myślę, że
Pomaga.
do rany przyłóż
to jak to
Pomaga.
człowiek, tak?
wróci, bo ta bułeczki takie, to jak wróci, to wróci, wiesz, i chęci i wszystko, no nie wiem.
Tak, tak. Ale to zarządowi byśmy życzyli wytrwałości, żeby
Najbardziej pozytywna postać tutaj.
No.
poczekali do czerwca, nie?
Zaufania do piłkarzy, bo piłkarze na pewno bardzo dobrze chcą i z nowym rokiem z pełną wiarą wejdą w nowy rok, tak jest.
Tak, zaufanie. A w czerwcu będzie dobrze. Wytrwałości i spokoju.
No myślę, że to jest prezes
I organizacji poukładać te wszystkie sprawy, bo ostatnie wieści dochodzą tutaj do Laponii,
Lipa.
że ktoś tam sprzedaje, to prezesi na pewno sobie poukładają wszystko i wszyscy będziemy zadowoleni.
Nie, to będzie zadowoleni. No oni się mają zająć, wiesz, tym, a piłkarze mają się zacząć tym, żeby grać i gryźć trawę.
Grom, tak jest.
A tutaj niekoniecznie tego.
Prezesi robią swoją robotę bardzo dobrze, także Mikołaj, co im może Mikołaj dać w prezencie?
No. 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 Radość, uśmiech i no, taki mówię,
Radość, uśmiech, nic więcej.
Jakiegoś strategicznego sponsora może?
no to najbardziej no, przydałoby się, no, tutaj, żeby tak.
Strategicznego sponsora może. Ale to ciężkie sprawy.
Ale myślę, że nie mają chłopcy na co narzekać, bo na razie wszystko jest okej.
Tak. My, Mikołaj, jesteśmy wszyscy dla wszystkich.
Mikołaj jest z góry patrzy, on jest zawsze na meczu, także też kibice, żeby byli zawsze, nie tylko na wybranych,
Ja myślę, że
Kibice muszą w nas wierzyć po prostu.
nie tylko na wybranych, ale na każdym.
Piłkarze, dobroć tego klubu. Nawet jak jest źle, to powinni wspierać i piłkarze wierzę w to, że robią zawsze na maksa, nie zawsze wychodzi tak jak chcą.
Kibice muszą wiedzieć. Muszą wiedzieć, że wszyscy...
bo nie zawsze jest niedziela.
Dokładnie, że wszyscy jedziemy na jednym wózku, piłkarze, kibice, zarząd.
Chociaż na meczu z Gwarkiem po pucharze to bardzo fajnie zachowali.
To fajnie.
Zmienili miejsce położenia i wspierali nas dobrym słowem.
Tak.
Także to też dobry prognostyk na styczeń, na nową rundę.
Zawsze są, zawsze są. Zawsze są i mówię, no nie?
Tak.
Niech ta flaga zawsze wisi, bo to jest dla nas też Mikołajowi i tak do zespołu na dole. Coś pięknego, że się wychodzi.
Dokładnie.
230 dzieci słyszałem, że jest.
To jest dopiero.
Ojej. To Mikołaja cieszy.
Bardzo duży narybek. Perspektywy za te parę lat będą piękne.
To Mikołaja cieszy.
I o to chodzi.
Życzymy im, żeby z taką pasją i zaangażowaniem przychodzili na zajęcia jak do tej pory, bo Mikołaj wszystko widzi.
Z uśmiechem na twarzy, to jest
Tak jest.
A trenerzy niech wykonują swoją robotę jak do tej pory.
najważniejsze. I będzie dobrze.
I rodzice, żeby wspierali trenerów i nasze dzieci. Także wszyscy będziemy zadowoleni, bo bardzo fajni ludzie są wokół klubu.
Dokładnie.
Tylko i wyłącznie trzeba ich wspierać, także musimy ich obserwować z góry. Dobre, dobre im.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Z nowym rokiem.
Jingle bells, jingle bells, jingles all the way.
Jingle bell, jingle all, <laughs> jak tym.
Jingle bells, I get tonight, the wingo no go bay.
<laughs> Pełka tam.
Hey! Jingle bells, jingle bells, jingles all the way.
<laughs> Jingle bell.
Oh my God, it's tonight, the wingo no go
Ko, ko,
Na
bay.
ko, ko.
miasto! Na miasto ruszamy!
Ho, ho, ho.
<laughs>